Kontynuując zagadnienie wyszukiwania, warto nadmienić, że wyszukiwanie zaawansowane przybiera formę zmienną i dopasowuje się do fraz dostępnych w obrębie określonej grupy towarowej lub podgrupy. Wybierając przykładowo kategorię hydraulika siłowa, a dokładnie podgrupę asortymentową o nazwie do produkcji przewodów hydraulicznych, wybierając filtry otrzymamy propozycje fraz występujących tylko w obrębie tej grupy. Zawężając wyszukiwanie do podgrupy węże hydrauliczne, zawęża nam się również zestaw fraz, które możemy wybrać. Również w obrębie tej podgrupy możemy wyszukać produkt po nazwie. Znaleziony zostanie tylko ten produkt, którego fraza wpisana będzie znajdować się w jego opisie i będzie on znajdował się w tej konkretnej podgrupie. Przykładem może być wąż hydrauliczny mający w swojej nazwie frazę smooth. Większość produktów w naszym sklepie posiada również kod EAN. Jest to unikalny kod produktu, przy pomocy którego możemy również bardzo precyzyjnie odszukać poszukiwany produkt. Udogodnieniem dla naszych stałych klientów biznesowych jest nanoszenie tego kodu na dokumentach sprzedaży faktura VAT w pozycji produktu. Łatwo go znaleźć, ponieważ jest to kod, który składa się z ciągu 13 cyfr. Taki kod klient może przyporządkować sobie w swoim własnym programie sprzedażowym jako kod producenta i przy pomocy tych kodów może w łatwy i szybki sposób złożyć zamówienie na stronie sklepu, wyszukując produkt w panelu zapytań wyszukiwania u góry strony. Pragnę zwrócić uwagę, że przy tym jak i przy innym sposobie wyszukiwania produktu konieczne jest ostateczne sprawdzenie jego poprawności i świadomego wyboru produktu przez klienta. Sprawdźmy, jak zmienia się dostępność filtrów w zależności od wyszukiwania produktów w różnych kategoriach i podkategoriach.
I jak możemy zauważyć, wchodząc w kategorię dla przemysłu i wybierając podkategorię węże techniczne, filtr zaawansowany zawęża się do fraz występujących tylko w produktach znajdujących się w tej kategorii. Wybierając materiał produktu papier, system zawęzi nam wyszukiwanie do węży technicznych papierowych.